Dzień dobry, Maciej Bromirski, lekarz roślin. Zaczynamy. Proszę Państwa, chciałem Państwu dzisiaj opowiedzieć historię tego produktu. Jest to preparat Biopolin, jest to atraktant. Stosujemy go na plantacje kwitnące rzepaku, który zwabia pszczoły. Dlaczego w tej miejscowości, w tych okolicznościach? Ano dlatego, proszę Państwa, proszę zobaczyć. Jesteśmy w miejscowości Pszczółki, gdzie zapraszam Państwa na plantację rzepaku i do pasieki. Proszę Państwa, tak jak mówiłem, jesteśmy w przepięknych okolicznościach przyrody, miejscowość Pszczółki, przepięknie zapowiadająca się plantacja. Jesteśmy na gospodarstwie u pana Stanisława Kota. Proszę Państwa, pan Stanisław Kot jest nie tylko rolnikiem, ale i pszczelarzem. Także pan Stanisław za chwileczkę zaprosi nas do swojego ula, do swoich pszczół i opowie nam o jakim preparacie, panie Stanisławie?
Biopolin.
O biopolinie.
I zapraszam na pasiekę.
Zapraszamy. Proszę Państwa, słowo się rzekło. Pan Stanisław zaprosił nas do swojej pasieki. Jak widać za mną i słychać, pszczoły bardzo mocno pracują. Pana Stanisława zastaliśmy przy pracy. Panie Stanisławie, wielokrotnie opowiadał mi Pan właśnie o tym preparacie Biopolin, 5 czy 6 lat stosowania. Co tak naprawdę przekonało Pana do stosowania tego preparatu?
Akurat pryszczę tym preparatem już 6 lat, rzepaki, po to, żeby zwabić pszczoły po pożytek. I przez to, że pszczoły są tym wabione, dużo więcej, dużo więcej miodu, nektaru przynoszą do uli. Pszczoły z ulami stały na wadze i było to widać, jak przybywa waga.
Panie Stanisławie, czyli Biopolin, tak jak Pan tutaj mówi, z tego wynika, że jest atraktantem, tak? Czyli zwabia,
Tak, tak. I polecam każdemu pszczelarzowi, żeby kupił i dał rolnikowi do rzepaku.
czyli to rolnik pszczelarzowi powinien opryskać.
Powinien opryskać. A pszczelarz powinien dać Biopolin rolnikowi.
Super. Proszę Państwa, tutaj proszę zobaczyć, to jest właśnie efekt działania pszczół i dodatkowy efekt działania biopolinu.
Tak.
Panie Stanisławie, słyszałem, że Pana pasieka jest słynna też z miodów pitnych. Czy moglibyśmy poczuć się zaproszeni na degustację miodów pitnych?
Akurat teraz zapraszam, bo już jest koniec pracy, na pitny miód.
Panie Stanisławie, bardzo Panu dziękujemy. Dziękujemy za to, że oprowadził nas po swoim gospodarstwie na plantacji rzepaku. No i to, że wpuścił Pan nas do swojego królestwa. Bardzo Panu dziękujemy.
Dziękuję również też.